Nazywam się Joachim Schutz. Moim zadaniem jest stworzenie biblioteki audio z zapisków zardzewiałej kartoteki. Trzydzieste piąte oświadczenie. Szybciej, szybciej, w imieniu króla. Nie sypiam ostatnio zbyt dobrze. Wiem, wiem. Widać, wszyscy mi to mówią. Moje oczy bez przerwy wyglądają na spuchnięte i jest ku temu prosty powód. Po prostu są spuchnięte. Pogłębiły mi się zmarszczki. Czasem rano, jeśli pozwolę sobie spojrzeć w lustro, wyglądam coraz gorzej. Jak wiedźma. Mam cały czas tłustą i oleistą twarz, bo, bo gdy ją myję, muszę zamknąć oczy. Podobnie jest z prysznicami, chociaż nauczyłam się już nie mrugać, gdy ciepła woda zmywa ze mnie pot i wstyd poprzedniego dnia. Nie śpię prawie nic od blisko trzech miesięcy. Trzy tygodnie temu po raz ostatni z kimś rozmawiałam. To znaczy jasne, raz na jakiś czas zagada mnie pracownik sklepu o jakąś promocję, ale nie rozmawiałam z nikim, kogo mogłam kiedyś nazwać kolegą czy przyjacielem. Odsunęłam się od rodziców, przestałam przychodzić do pracy. Musiałam to zrobić, bo, bo tam, tam każdy patrzy na mnie z mieszanką strachu i rozbawienia. Dlaczego nie mrugasz? To pytanie pada zawsze i zawsze zadane jest takim samym tonem. Słyszę te domysły w ich głosach. Bo to dziwne, prawda? Kiedy ktoś nie mruga, to, to nie jest normalne. Tak się po prostu nie robi. Nie zwracasz na to uwagi w rozmowie, bo to rzecz tak naturalna, że twój mózg ją po prostu filtruje. Ale kiedy zaczyna brakować tego bodźca i zastanawiasz się, co jest nie tak, zauważasz. I wtedy cała atmosfera interakcji się zmienia. Nieważne, jaki temat został poruszony, czy jak ważna jest dyskusja, nagle wszystko zaczyna obracać się wokół upewniania się, czy na pewno ci się nie przywidziało. Przecież rozmówca musi mrugnąć, prawda? Kiedy zrobił to po raz ostatni? Czy w ogóle widziałam, żeby zamknął oczy? Reszta traci sens, bo tu i teraz dzieje się coś dziwnego. A ja naprawdę nie chciałam być tą dziwną, tą osobą, na której trzeba skoncentrować całą uwagę, bo robi coś nieprawidłowego. Ba, panicznie się tego bałam. Miałam lekki kryzys w liceum i nigdy więcej nie chciałam poczuć na sobie tych oceniających spojrzeń. Ale teraz czuję ich więcej i są bardziej dotkliwe niż kiedykolwiek wcześniej. A to wszystko przez niego.
Po raz pierwszy zobaczyłam go w Walencji na wycieczce z moją przyjaciółką. Wykosztowałyśmy się, bo to był pierwszy wyjazd, gdy obie byłyśmy singielkami i stwierdziłyśmy, że to trzeba uczcić. Mój były chłopak to... Cóż, ten temat może lepiej przemilczę. Jej był lepszy, to znaczy w samym związku, ale ją zdradził, więc wiesz. Więc przez jakąś szemraną stronkę udało nam się zarezerwować pokój w tamtejszym Hiltonie. Cholernie wysoki budynek, tak powyżej stu metrów, a my byłyśmy na przedostatnim piętrze z widokiem na pokaźne rondo i taką halę, jakieś palacjo coś tam, całkiem ładne. I któregoś dnia wybrałyśmy się do klubu. No, to się chyba rozumie samo przez się. Jesteśmy młode, byłyśmy na wakacjach, trochę normalności, wiesz jak to jest. Albo nie, nieważne. W każdym razie noc była udana, bawiłyśmy się świetnie, Klaudia nawet dała swój numer przystojnemu Hiszpanowi. Mnie trafił się taki mniej przystojny, więc podałam mu numer z lekką literówką. Zamiast trzy wpisałam dziewięć w środku numeru i wróciłyśmy do pokoju. I kiedy Klaudia brała prysznic, ja siedziałam na kanapie i wgapiałam się w nocne miasto. Jest coś magicznego w takim widoku, zwłaszcza gdy się jest jeszcze dość pijanym. Te szybko mknące samochody, ci ludzie, którzy przebiegają przez przejścia dla pieszych, oglądając się za siebie. To życie, które dopiero rozkwita, gdy zajdzie słońce. Dzieciaki na deskorolkach wpatrujące się w dekolty wracających z imprez kobiet. Upadające na ziemię niedopałki, które kończą pod podeszwami ich właścicieli. To, to są te rzeczy, które dostrzegasz, gdy posiedzisz trochę dłużej. I pamiętam, że był jeden konkret, który przykuł moją uwagę najbardziej. Mężczyzna. Stał na pasach na samym skraju ronda z bukietem ogromnych słoneczników, tak dużych, że gdyby przejście dla pieszych nie znajdowało się pod kątem, pewnie nie widziałabym jego twarzy. Szczerze mówiąc, i tak nie mogłam rozpoznać zbyt wielu szczegółów. Było dosyć ciemno, a on stał daleko, ale te... te słoneczniki przyciągały uwagę. Zwłaszcza, że to moje ulubione kwiaty. Zamrugałam i na przejściu zapaliło się zielone światło, więc piesi ruszyli, ale... ale on nie. Dalej stał w tym samym miejscu, z lekko podniesioną stopą, sugerując, że zaraz zrobi krok, ale wciąż go nie stawiał. O, to też wyglądało nieco groteskowo, bo bardzo chciałam, żeby już postawił tę stopę, a nie tkwił w takiej <laughs> nienaturalnej pozycji. Zakręciło mi się lekko w głowie i podeszłam do zlewu, by nalać sobie wody. Gdy kran wypuszczał strumień chłodnego płynu, ja oparłam głowę o szafkę. To była długa noc, a Klaudia chyba stwierdziła, że musi tego samego dnia umyć włosy, bo siedziała w łazience już blisko pół godziny. Niewiarygodnie chciało mi się spać, ale musiałam wytrzymać, bo nie lubię tak, wiesz, brudna do łóżka chodzić. Potem człowiek się męczy i boi, że pobrudzi pościel, a to jest też tak bardzo niewygodne po prostu.
I ze szklanką wody wróciłam więc na krzesło przy oknie i ciągnąc łyka, poszukałam w tłumie mężczyzny ze słonecznikami. Nie było mnie ze dwie minuty, więc pewnie ruszył dalej i zniknął gdzieś wśród nocnych spacerowiczów. Ciekawe, dokąd szedł, tak się zastanawiałam. Czy coś przeskrobał i teraz chciał przeprosić swoją dziewczynę? A może właśnie byłam świadkiem startu jakiegoś romansu? Może szedł spróbować swoich sił z jakąś kobietą, której ulubionym kwiatem był słonecznik? A może po prostu pracował w kwiaciarni i po zmianie okazało się, że trzeba się zająć kilkoma okazami, których nikt nie kupił. I tak szukałam go wśród różnych grup, wypatrując tej żółci, tego jasnego koloru wśród przygaszonych tonów. Przejrzałam wszystkie uliczki, które mogłam dostrzec, nawet powgapiałam się trochę w okna taksówek, ale nic. Mężczyzna zniknął. Przepadł wśród fali innych cichych kroków. Co prawda cichszych niż w dzień, ale wciąż dudniących. I już, już miałam się poddać, gdy go dostrzegłam. Stał na tym samym przejściu dla pieszych co wcześniej. Obie nogi znajdowały się twardo na ziemi, jakby mężczyzna stał na baczność. Inni przechodni nie zwracali na niego uwagi, stali tuż obok, zupełnie nie bacząc na ogromne słoneczniki. I wtedy właśnie zdałam sobie sprawę, że on patrzy na mnie. Z takiej odległości oczywiście nie mogłam tego dostrzec dokładnie, ale wiesz, jak stają ci włosy na rękach, gdy twoje ciało wyczuwa, że ktoś je obserwuje, prawda? Gdzieś z tyłu czyjeś oczy wędrują po twoim kręgosłupie, licząc kręgi. Reakcja z twojej strony jest natychmiastowa. Nie wiesz jak ani dlaczego, ale czujesz to spojrzenie. Tak samo było teraz. Nie widziałam jego oczu, jego twarzy tak naprawdę, ale byłam w stu procentach przekonana, że patrzy na mnie. Ile to musiało być? Tak, tak ze dwieście metrów? A on patrzył na mnie. Klaudia wyszła z łazienki i w ręczniku podeszła do okna. Była wymęczona, ale uśmiechała się od ucha do ucha. Jej przystojny Hiszpan już zdążył napisać es em es a. Zapytałam, czy widzi tego gościa ze słonecznikami. Powiedziałam jej, że mam wrażenie, iż się na mnie gapi. Klaudia rozejrzała się pobieżnie i odparła, że nie, i że nieszczególnie chce jej się szukać. Nalegałam, pokazałam jej nawet palcem, gdzie jest, bo to, to jest obiektywnie dziwne, prawda? Gdy ktoś gapi się na ciebie z tak dużej odległości, a na dodatek się nie rusza. Ona tylko wzruszyła ramionami, powiedziała, że zaraz przyciągnie więcej spojrzeń i zrzuciła ręcznik. Rzeczywiście, kilka par oczu z poziomu ulicy poderwało się w górę, ale mężczyzna ze słonecznikami dalej patrzył na mnie.
Upewniłam się kilka razy, że drzwi do naszego pokoju były zamknięte, zanim weszłam pod prysznic. Gorąca woda zmyła ze mnie wszystko, co musiało zostać zmyte, a zaparowana szyba sprawiała, że cała łazienka wyglądała na zakrzywioną. Umyłam zęby i zmyłam resztkę makijażu. Nasmarowałam się kremem, podłączyłam szczoteczkę do ładowania i padłam na łóżko. Musiałam zasnąć w przeciągu kilkunastu sekund, bo chwilę później było już jasno, a Klaudia smażyła jajka. Tego dnia miałyśmy jeszcze odwiedzić kilka miejsc. Bardzo chciałam zobaczyć port i Torres de Serranos, a Klaudia naciskała na wybranie się do Muzeum Świętego Ognia, więc zebrałyśmy się dosyć szybko. Nawet nie zrobiłam większego makijażu, tylko kreski i usta. Lot miałyśmy dopiero o dwudziestej trzeciej, a z hotelem udało nam się dogadać na wymeldowanie po dziewiętnastej. Zainstalowałam też ichnią aplikację do taksówek i miałyśmy jakieś zniżki, więc dzień zapowiadał się naprawdę dobrze. Muzeum Świętego Ognia było w porządku, nic nadzwyczajnego. Miałam nadzieję na coś bardziej związanego ze współczesnymi festiwalami, a całość była poświęcona raczej historii niż kulturze. Klaudii jednak bardzo się spodobało. Po szybkiej kawie wybrałyśmy się do Torres de Serranos, to taki nieduży zameczek, właściwie część muru, który kiedyś otaczał Walencję. Nie jest to może miejsce szczególnie widowiskowe, ale ciekawe na pewno. Udało nam się nawet wejść na samą górę, a stamtąd roztacza się widok na ogromny park, który wówczas był w trakcie remontu, więc niestety nie mogłyśmy popatrzeć sobie na zielony horyzont, ale mogłyśmy, a w każdym razie ja mogłam, dostrzec coś żółtego. W tle, gdzieś za brezentowymi siatkami i pod jednym z odsłoniętych drzew stał on. Mężczyzna ze słonecznikami. Nadal bardzo daleko, ale ciut bliżej niż wczoraj. Jakby kilka kroków, może z metr. Stał i wgapiał się we mnie, a ja wpatrywałam się w niego. Zaczepiłam Klaudię i skierowałam jej wzrok na mężczyznę, ale ona tylko pokręciła głową i spojrzała na mnie pytająco. Klaudia nosi okulary, a na wyjazd ich nie zabrała, bo, tutaj uwaga, cytat, nie chce wyglądać jak nerd w klubie, więc cóż. I tak wyjeżdżałyśmy stamtąd tego samego dnia, więc odpuściłam. Nawet jeśli to stalker, to i tak zdawał się zatrzymywać dystans. Pojawił się również w porcie i tu zaczyna się robić dziwnie, bo widzisz, port w Walencji jest największym w Hiszpanii i cały czas przelewa się przez niego morze łódek, jachtów i innych pojazdów wodnych. A ja widziałam go na co najmniej trzech z nich. Po prostu stał. Pod masztem niedużej żaglówki, na dziobie dryfującej motorówki i tuż za kobietą na dmuchanej desce.
Teraz mówię to z mniejszą dozą przerażenia, ale wtedy prawie się rozpłakałam, bo, bo Klaudia go nie widziała i w takim miejscu powinna go dostrzec na sto procent, ale, ale nic. Widziała łódki, które jej pokazywałam, ale jego nie. Dla pewności zapytałam jeszcze kobietę, która stała obok nas. Odparła łamanym angielskim, że nikogo nie widzi. Cały czas mrużyła oczy, dopatrując się kogoś w miejscach, które jej pokazywałam, więc wiem, że nie kłamała, ale on tam był. Naprawdę. Zza słoneczników widziałam jego oczy i były całkowicie puste. W samolocie udało mi się nieco uspokoić. Nie widziałam go na lotnisku, ale jestem pewna, że gdzieś tam był. Że wgapiał się we mnie. W powietrzu udało mi się nawet zdrzemnąć. To nie był długi lot, kilka godzin, więc drzemka tak naprawdę trwała króciutko, ale postawiła mnie na nogi. Z zamkniętymi oczami i słuchawkami na uszach odpłynęłam, pozwalając mojemu ciału na zrelaksowanie się. Gdy doleciałyśmy, zdążyłam już prawie o nim zapomnieć. Prawie. Klaudia oczywiście wyleciała z samolotu jako pierwsza, przepychając się po walizkę i biegnąc do autobusu, bo absolutnie odmówiła korzystania z łazienki na pokładzie i wciąż gadała, że zaraz się posika. A ja od razu od wyjścia na płytę wiedziałam, że to nie koniec. Pod jednym ze skrzydeł Airbusa, który stał na pobliskim pasie startowym, stał również mężczyzna ze słonecznikami. Odrobinę bliżej niż ostatnio. Przez następne tygodnie zrozumiałam, jak działa. Za każdym razem, gdy zamykam oczy, on zbliża się trochę bardziej. Za każdym razem, gdy zamykam oczy, on zbliża się trochę bardziej. Mrugnięcie nie daje mu wystarczająco dużo czasu, żeby wykonać krok, ale drzemka czy sen sprawiają, że stawia ich już kilka. Z początku tego nie rozumiałam, więc pozwalałam sobie na sen. Osiem godzin, wszak to jest ten złoty środek, prawda? A potem wychylił się zza rogu pobliskiego bloku. W linii prostej dzieliło nas już może ze sto pięćdziesiąt metrów. I wtedy zaczęłam to brać na poważnie. To znaczy nie tak poważnie jak teraz, ale dużo bardziej niż wcześniej. Ograniczyłam sen do tych czterech godzin, żeby moje ciało mogło funkcjonować, ale nie pomyślałam nawet o przeklętym mruganiu. Przez cały czas byłam zmęczona i roztrzęsiona. Na terapii powiedziano mi, że to projekcja, że wmawiam sobie jego istnienie, bo uciekam przed jakąś wymyśloną traumą, ale to kurwa brednie. Przed niczym nie uciekam, on istnieje. Z początku pracowałam jeszcze w biurze. Przychodziłam tam codziennie, wgapiając się w ekran, pisząc maile, uczestnicząc w spotkaniach. Wyjechałam nawet na szkolenie do Wrocławia. To było coś głupiego, coś z umiejętnościami miękkimi, do których nie trzeba się szkolić wcale, ale zarząd zapłacił, więc skorzystaliśmy.
Pamiętam, jak śmiałam się, gdy Henryk potknął się o butelkę i złamał stół bilardowy. Nie wiem, jakim cudem się z tego wymigał, ale gdy rozmawiałam z nim po raz ostatni, podobno nic nie zapłacił. Może go kiedyś złapią, ale szczerze wątpię. To było, co, cztery miesiące temu? Po powrocie miałam nawrót anginy, więc dostałam L cztery, które później przekuło się w prośbę o home office i ostatecznie dłuższe L cztery na zdrowie psychiczne. Potrzebowałam przerwy od wszystkiego i choć mój terapeuta często nie sprawdza się najlepiej, to jedno potrafi – podbijać kwitki. A ja miałam dość ludzi, prywatne sprawy się działy, rozumiesz? No i zawsze z tyłu głowy był ten to coś. W końcu się przemogłam i poszłam na kawę z Klaudią. Było bardzo miło, ale zdążyłam się przyzwyczaić do braku towarzystwa i moje społeczne bateryjki rozładowały się po dwóch godzinach. Byłam bardzo zadowolona, że udało mi się wyrwać, ale potrzebowałam odpoczynku. To było dobre wyjście, bo mogłyśmy się trochę pośmiać. Po takim czasie izolacji strasznie brakowało mi dźwięku śmiechu, wiesz? To było do jakichś trzech tygodni temu. Bo od wtedy mężczyzna jest na tyle blisko, że go słyszę. Cicho nuci jakąś piosenkę, której nie znam. Nie słyszę słów, możliwe, że w ogóle ich tam nie ma, ale czasem przerywa to nucenie i zaczyna się śmiać. Nie ostentacyjnie, bardziej jakby usłyszał dobry żart, albo jakby na coś czekał. Jakby był bardzo podekscytowany czymś, co ma się niedługo stać. Nie jest to dźwięk straszny z natury, jego głos jest ciepły, lecz zmęczony, taki niezrezygnowany, bardziej drżący. Chyba nie umiem tego lepiej wytłumaczyć. Od tego momentu, odkąd po raz pierwszy dotarł do mnie jego śmiech, powzięłam wszystkie metody, jakie mogłam, żeby nie zamykać oczu. Zamówiłam te specjalne sole rozbudzające, żeby nie zasnąć. Taśma na powiekach, zatrważające ilości kofeiny, co tylko sobie wyobrazisz. Ale czasem zdarza mi się zasnąć. Moje ciało nie jest w stanie tego znieść. Przedwczoraj upadłam w łazience pod prysznicem. Uderzyłam się w głowę i mnie odcięło. Na kilka godzin. I teraz... Teraz jest na tyle blisko, że mogę mu się przyjrzeć. Jest wysoki. Nie na tyle wysoki, żeby sam ten fakt wprawiał mnie w przerażenie, ale wystarczająco, by to dostrzec. Ma na sobie dżinsy. Nie ciasne, ale odrobinę zbyt długie. Czarne trzewiki trzeszczą, gdy stawia piekielnie długie kroki. Ma na sobie lekką, brązową kurtkę, a pod nią czarną koszulkę. Słoneczniki zakrywają jego twarz. Próbowałam zerknąć pod kątem, obejść go, ale za każdym razem widzę go tylko od frontu. Jakby...
Jakby odwracał się z każdym moim ruchem, a przecież wiem, że on się nie rusza, gdy na niego patrzę. Jakby był statycznym elementem tła w źle wyrenderowanym obrazie trzy D. Z zasłoneczników czasem widzę jego oczy. Nic w nich nie ma. Tam, gdzie powinny być gałki, widzę tylko pustkę. Nie czerń, nie oczodoły, po prostu nic. Głębia absolutnie niczego. I jest jeszcze coś. Jego kroki zawsze były spokojne, mechaniczne, ale spokojne. Teraz, gdy go widzę, jest zastygnięty w sprincie. Jego ręce są w powietrzu. Obie nogi spoczywają na podłodze, ale wygląda, jakby w każdej chwili miał ruszyć na mnie z pełną prędkością. Słoneczniki w jego dłoniach zaczynają więdnąć, a ja nie mam już siły. Teraz, gdy stoję w kuchni, widzę go za kotarą w salonie. Dzieli nas już tylko kilka metrów i wiem, że niedługo dobrnie do celu. Jest tak blisko. Ale gdy ja stawiam krok w jego stronę, on znika i przenosi się w inne miejsce. Nie mogę go złapać, zaatakować czy skonfrontować. Wygląda na to, że cokolwiek mnie czeka, nie ma zamiaru działać na moich zasadach. Mam tylko nadzieję, że gdy już mnie dorwie, wszystko pójdzie szybko. I naprawdę chcę wierzyć, że tak właśnie będzie, ale i ty, i ja, obydwoje wiemy, że to tylko płonna nadzieja. Chyba, chyba jestem na to gotowa. Pogodziłam się z tym. Zakończyłam spory, przeprosiłam mamę za wszystko i, i mimo tego, że miałam tyle czasu, boję się. Tak cholernie boję się tego mężczyzny. Na szczęście to już prawie koniec i niedługo nie będę musiała bać się czegokolwiek. Chyba pójdę do domu i położę się spać. Może w ten sposób nie poczuję niczego. Może uda mi się po prostu przepłynąć z jednego snu do drugiego. Może tak właśnie zrobię. Koniec oświadczenia. Oj, dużo lepiej. Dużo, dużo lepiej. Czuję się... Wracam. Ofir.
Ofir nie żyje. Omofag zresztą też. Chciałbym czuć żal, powinienem czuć żal, ale... ale czuję się dobrze. Silniejszy. Nie wiem, jak ubrać to w słowa. Gdy zginął Itamal, żadne z nas nie poczuło zatrważającej zmiany. Ba, nie jestem pewien, czy poczułem cokolwiek. Wtedy byłem jeszcze, cóż, poza schematem, ale teraz, gdy ofiarą był Ofir, jesteśmy silniejsi. Ja, ja jestem silniejszy. To bardzo ponura myśl, ale jestem ciekaw, co by się stało, gdybym został sam. Gdyby cała moc króla przelewała się tylko i wyłącznie przeze mnie. Czy byłbym w stanie wykonywać procedury całkowicie samemu, bez potrzeby pożywiania się oświadczeniami? Nie chcę o tym myśleć, ale... <laughs> ale robię to tak czy inaczej. To dość kusząca myśl. Koniec nagrania.